Ja myślę, że najprostszym sposobem na cudowną sylwetkę jest szczęście, <laughs> ale również e, sport, dieta. No i to chyba sukces i mamy sukces. Sport, dieta, możemy w to jeszcze wliczyć zabiegi e, i myślę, że jest sukces.
Pandemia pokazała, że trochę tak poka- pojawił się luz w modzie. Czy co ty, jak ty na to reagujesz? Czy lubisz bardziej taką sportową elegancję, czy taką klasykę?
Wiesz co, ja kocham sportową elegancję, uwielbiam, ja się cieszę, że e, dresy wróciły do łask, że dresy nosimy również jako eleganckie, że do dresów zakładamy szpilki, e, że przede wszystkim pandemia pokazała to, że Polki, ale nie tylko, stawiają na wygodę, ale również na jakość, na tkaniny.
Inflacja, e, czyli mniejsze zarobki. Czy myślisz, że Polki mniej kupują, mniej inwestują w dobro, dobre, jakościowe ubrania?
Myślę, że e, właśnie bardziej inwestują w dobre jakościowo ubrania, ale mniej kupują. Myślę, że e, będzie e, taka moda, takie slow fashion e, i wydaje mi się, że coraz bardziej zwracamy uwagę na jakość, a nie na ilość.